A czym pan zajmuje się na co dzień?
Pracuję w firmie, która ma ambicje, aby wybudować elektrownię jądrową w Polsce. To jest kolejny duży, wielkoskalowy projekt jądrowy, który będzie budowany albo w Koninie, albo w Bełchatowie. Aktualnie skupiamy się na tym, żeby wybrać jedną z tych dwóch lokalizacji po przeprowadzeniu szeregu badań lokalizacyjnych. Odchodzimy od węgla, a stan polskiej energetyki jest taki, że no, będziemy zamykać elektrownie węglowe. Prąd trzeba produkować. Bezpieczeństwo energetyczne w kraju również jest istotne. No i atom jest energią, która jest bezemisyjna. Jest bardzo dobry dla środowiska. Jeśli tylko relacje z Unią i decyzje, jakie Unia podejmie, będą takie, że będziemy mogli uruchomić te elektrownie po wybudowaniu i produkować prąd w podstawie naszego miksu energetycznego, czyli uruchamiamy reaktor i on pracuje na dziewięćdziesiąt pięć powiedzmy procent swojej mocy non-stop i nie regulujemy go, a doregulujemy to na przykład z jakiejś biogazowni albo właśnie O Z E, to to ma sens i ta energia będzie relatywnie tania.
Mhm, No dobra, a czy mieszkańcy na przykład pobliskich miejscowości mają się czego obawiać, czy nie, że będzie?
Absolutnie nie.
Absolutnie nie.
Pamiętajmy o tym, że każda nowa elektrownia jądrowa jest bezpieczniejsza niż wszystkie do tej pory wybudowane na całym świecie. To tak działa.
Czy pana zdaniem Polska ma w ogóle dobrych specjalistów, tak jakościowo?
Mamy tych specjalistów, a dodatkowo można powiedzieć, że wielu Polaków wciąż pracuje na projektach jądrowych za granicą. Myślę, że to jest tylko kwestia zachęty takiej bądź innej oczywiście, aby powrócili do kraju i pracowali, jak już te projekty będą bardziej zaawansowane.